Witam serdecznie zainteresowanych. Mam dziś do sprzedania bardzo ładnego Fiata Punto z trzylitrowym silnikiem sto sześćdziesiąt koni na zabudowie Burstner Ixeo. Kamperek w bardzo ładnym stanie, bardzo ładnie doposażony, między innymi w antenę satelitarną, fotowoltaika, zawieszenie pneumatyczne regulowane, czyli ustawiamy kampera, ustawiamy kampera pneumatycznie, hak, bardzo duże kufry, piękne, naprawdę piękne kufry. Proszę zobaczyć. Stan jest naprawdę rewelacyjny tego sprzętu. osiemdziesiąt dwa tysiące przejechane. Już pokazujemy środek. Wszędzie, na wszystkich drzwiach dodatkowe zamki, czyli zamykamy się też od środka. Nikt nam nie wejdzie w nocy. Tak. Opuszczane łóżko z góry to widać na zdjęciach. Rewelacyjnie duże spanie na tym wyrku opuszczanym. Telewizor. Wszystko oczywiście działa, wszystko jest sprawne. Fotele obrotowe. Radyjko z kamerą cofania. Roletki plisowane, moskitierki. Bardzo ładna kuchnia. Lodówka z zamrażalką, z opiekaczem. Duże spanko na tyle. Bardzo fajne. Łazienka, jak to w Burstnerze.
Bardzo ładna, bardzo duża. Naprawdę, jeżeli chodzi o łazienki, to ja twierdzę, że Burstner to tutaj jest najlepszy. Nie ma lepszych łazienek. Kuchenka. Także polecam kampera, bo naprawdę super wersja z super silnikiem, z pięknym środkiem.